Ej ty, tak ty, jeśli nie zostawisz łapki w górę i subskrypcji w ciągu trzech sekund, to ten wielki pająk znajdzie się pod twoim łóżkiem. Nie żartuję.
Mu, z tej strony Delikwent z oksami. Nie no, żartuję. Mu, z tej strony CielaK, witam was w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i w dzisiejszym odcinku z Arsenala. Mamy tutaj jakąś wiadomość, gdzie usunęli dwie mapki, widzę. I jeszcze Town Tropical, jedną z tych gorszych mapek, i Township, jedną z tych fajnych mapek. I usunęli shotgun, shotguns only. O nie. Shot, usunęli shotguns only. Dlaczego? Ciekawe dlaczego. A w dzisiejszym odcinku różnymi F O V. Jak tutaj na przykład mam osiemdziesiąt pięć F O V ustawione, więc zagramy sobie siedemdziesiąt, zagramy sobie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć i sto dwadzieścia F O V weźmiemy sobie. Tak. To ostatnie to może być ba- bardzo szalone. Jak wam się filmik spodoba, to, wie, to wiecie, co możecie zostawić. Czyli łapkę w górę, suba, dzwoneczek. Koniecznie się na kolejne filmy, być, żeby być na bieżąco. No i lecimy. siedemdziesiąt. To jest najmniejsze F O V. No i lecimy z siedemdziesiąt F O V.
They are stupid to think they will win.
O kurde. Ale mało widzę. O. O.
Nice headshot. Hey!
Hola.
Wow, you blew his brains out.
Headshot.
Good shot. You got his head.
Head. Head.
Hey, you got him. Excellent.
O, o, więcej. O, nie no, nie, nie jakiś pistolet, pistolet nie, pistolet to nie trudne.
Хорошо, you got him. Хорошо.
Halo, pokój!
Good shot. You got his head.
Co to się dzieje? Jestem crazy.
Wow, you blew his brains out.
O nie.
Nice.
Czy ja? A, kur... A ma delikwent. That's cool. dwadzieścia tysięcy kosztował. Nie masz go. Więc komu się nie, komu się nie udało kupić, ma pecha.
Kill them and ensure victory.
Niestety. Piu.
Why'd you let that happen?
What? What the? Piu.
Sus.
Piu. Ha. Wow. Na dół.
Wow. Podobno gdzieś, gdzieś jak czytałem albo, albo słyszałem, to osoby, które grają w gry takie jak First Person Shooter, czyli na przykład strzelanki, zyskują, e, zyskują większą reakcję na coś i bardziej, bardziej ten, czy ciekawe, jak to jest w moim przypadku. Ja jestem ciekaw. Nie. Aha. Wow.
Nice headshot.
No i cyk, kilek
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Osiem. Dobra, lecimy teraz osiemdziesiąt.
Kill them all, make them suffer.
Famasa i mamy standardowy, o kur... A, super, przez ścianę, no zajebiście. Wow, super. From wall, tak jest. Uwielbiam ginąć przez ściany. Aimbotty.
Хорошо, you got him.
Boże, to był celownik.
Good shot. Хорошо.
Leży. O Boże. Do widzenia.
Hey, you got him. Good shot. You got his head.
Wow, super, jeszcze granatnik taki.
They are stupid to think they will win.
Okej. Okej, przynajmniej mamy. A nawet dwa.
A teraz coś, co częściej gram, czyli dziewięćdziesiąt. Dziękuję bardzo.
Finish them quickly. Hey, you got him. Excellent.
Co za dziad? Ty jesteś? Murphy on Arsenal. Ty jesteś. Dobra. Murphy on Arsenal. O.
Sus.
Won. Won. Won! Cheaterze! Haker. Tak, prawda. To jest tylko jeden. W tej rundzie. Nice hacks, tak jest, tak jest. Boże święty. Czy wybierzecie? Musicie brać te głupie railguny. Dlaczego bierzecie te railguny? Dlaczego? Co widzicie w tych railgunach? Fajnie, jeden. O, i one shoty, one shoty. Wiesz jak to się, wiesz jak się, wiecie jak się ciężko strzela z tych railgunów? Nie wiecie. A typ już ma dwanaście, no to jest cheater. Zajebiście.
Finish them quickly.
Nie, nie, nie.
Why'd you let that happen? Take care of this. Wow, you blew his brains out. Nice.
Panie cheater, panu się chyba cheaty zepsuły, bo już pan dawno by miał dwadzieścia.
Hey, you got him.
Co się stanęło?
Very.
A może tak, bo mało ludzi, może dlatego. Nie ma, a nie ma go tam, okej.
Sup.
Nie umiecie go zabić, naprawdę. Nawet ten pan, pa, nawet pan niby cheater, któremu się cheaty skończyły.
Nice head. Hey.
Nie dostałem asysty, zajebiście. Co wy robicie w ogóle? Co wy robicie? Nie ma tego typa. Ja jestem nabiegany. Ja myślałem, że to jest ten pan cheater. Że mu się cheaty zepsuły. Boże, ja nie... Boże, ja muszę... Jestem głupi, ja muszę sprawdzić zawsze czat. W sumie nie widziałem żadnego niku. Nie widziałem w ogóle jego niku.
Good shot.
Tak, nie.
Why'd you let that happen?
Kolejna część będzie już kiedy indziej. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.